Pewnego razu łódź przybiła do małej meksykańskiej wioski. Amerykański turysta, podziwiając ryby złowione przez meksykańskiego rybaka, zapytał, ile czasu zajęło mu ich złapanie.
Niezbyt długo.
Odpowiedział Meksykanin.
W takim razie, dlaczego nie zostałeś na morzu dłużej, żeby złapać więcej takich ryb?
Zapytał Amerykanin. Meksykanin wyjaśnił, że ta mała ilość spokojnie wystarczy na potrzeby jego i całej jego rodziny.
A co robisz z resztą wolnego czasu?
Zapytał Amerykanin.
Długo śpię, potem złowię kilka ryb, bawię się ze swoimi dziećmi, spędzam siestę ze swoją żoną. Wieczorami wychodzę do wioski i spotykam się z moimi przyjaciółmi. Wypijamy kilka drinków, gramy na gitarze, śpiewamy piosenki, żyję pełnym życiem.
Amerykanin przerywa.
Ukończyłem studia M B A na Harvardzie. Myślę, że mogę ci pomóc. Powinieneś zacząć łowić ryby dłużej każdego dnia. Możesz zacząć sprzedawać ryby, skoro będziesz łowić ich więcej. Mając dodatkowy przychód, możesz kupić większą łódź. Za dodatkowe pieniądze, które przyniesie ci większa łódź, możesz kupić drugą łódź i trzecią. I tak dalej, aż będziesz miał całą flotę statków. Zamiast sprzedawać swoje ryby pośrednikom, będziesz mógł negocjować bezpośrednio z przetwórniami i może nawet otworzysz swoją własną fabrykę. Będziesz mógł wtedy opuścić tą małą wioskę i przeprowadzić się do Mexico City, Los Angeles albo nawet do Nowego Jorku. Stamtąd będziesz mógł kierować swoimi interesami.
Ile czasu mi to zajmie?
Zapytał Meksykanin.
Dwadzieścia, może dwadzieścia pięć lat.
Odpowiedział Amerykanin.
A co później?
Później? Wtedy dopiero się zacznie.
Odpowiedział Amerykanin, uśmiechając się.
Kiedy twój biznes będzie naprawdę duży, możesz zacząć sprzedawać akcje i robić miliony.
Miliony? Naprawdę? A co potem?
Potem będziesz mógł przejść na emeryturę, mieszkać w małej wiosce na wybrzeżu, długo spać, bawić się z dziećmi, łowić czasami ryby, spędzać siestę ze swoją żoną i spędzać wieczory bawiąc się ze swoimi przyjaciółmi.
Morał tej historii. Pamiętaj, dokąd chcesz dojść w swoim życiu, bo może już tam jesteś.